Panie Wojtku, przed Wami mecz z Lechią Gdańsk, ostatni mecz przed własną publicznością i chyba okazja do zrewanżowania się za jesienną porażkę z tym zespołem.
No rzeczywiście będziemy chcieli wygrać ten mecz, pożegnać się miło z naszą publicznością, która wspierała nas fantastycznie przez cały rok i też dać im jeszcze jeden raz powód do radości.
Czy myślicie o tym, że jeżeli wygracie z Lechią, będziecie blisko podium, a co się z tym wiąże występem w Lidze Europejskiej?
To znaczy nas interesuje każdy najbliższy mecz. Mecz z Lechią to nie jest o 6 punktów, to jest mecz o 3 punkty. A tak naprawdę wszystko będzie jasne po ostatnim meczu, po kolejce, która odbędzie się w niedzielę, więc no naprawdę skupiamy się na tym najbliższym meczu, a co będzie później, to porozmawiamy w następnym tygodniu.
Wiele wskazuje na to, że wobec absencji Jarka Bieniuka na środku obrony zagra pan z młodym Sebastianem Zalepą. Występował pan już wcześniej z tym piłkarzem na boisku i czy troszeczkę się pan nie obawia, że może tego zgrania z Lechią zabraknąć?
Nie, nie obawiam się. Sebastian jest bardzo dobrym młodym zawodnikiem, który potrafi grać w piłkę. Akurat miałem okazję z nim zagrać przed tą rundą, przed rundą wiosenną, kiedy to pierwszy zespół pojechał na sparing do Warszawy z Legią, a ja z młodą ekstraklasą właśnie zagrałem również z Sebastianem Zalepą tutaj u nas w Łodzi.
W meczu z Zagłębiem Lublin zapewniliście sobie utrzymanie w Ekstraklasie i widać, że gra wam się luźniej, co od razu przekłada się również na wyniki. Czy faktycznie ta desperacka pogoń za punktami, które już nie musicie teraz wykonywać, pomaga koncentrować się przed następnymi meczami?
No rzeczywiście jest tak, że stres troszeczkę pęta nogi. Jeżeli gra się pod presją, pod naciskiem, to nie jest takie łatwe i zresztą nie tylko w sporcie, ale i w życiu. Jeżeli już mamy coś zapewnione, jest ten cel minimum, więc tutaj my wtedy każdy gra luźniej, może pokazać więcej swoich umiejętności, spróbować jakichś ryzykownych zagrań. No, na pewno na luzie gra się dużo lepiej.
Przed nami 5 dni sezonu 2010-2011, dwa mecze do rozegrania, możliwość zdobycia 6 punktów. Przyjeżdża do nas zespół Lechii Gdańsk, który od początku sezonu mówi o swoich aspiracjach do gry w europejskich pucharach. Nie udało się w pucharze, za to udało się wygrać z Legią, wygrać z Lechem, zagrać kilka dobrych innych spotkań i dzięki temu Lechia jest bardzo wysoko, ale jest w naszym zasięgu, zasięgu jednego meczu. Lechia ma tylko 3 punkty przewagi nad nami, jest to bardzo istotny mecz dla nich, zarówno i dla nas. My po takim dłuższym okresie, gdzie byliśmy poza pierwszą dziesiątką, wspinamy się delikatnie w górę tabeli. Ten mecz z Lechią jest dla nas dobrą okazją, żeby potwierdzić swoją dobrą dyspozycję i zaprezentować się jak najlepiej na tle gdańskiej Lechii, co na pewno Będzie na pewno to trudne spotkanie, ale z drugiej strony wiemy, że Lechii remis nie zadawala, że przyjedzie tutaj grać w otwarte karty. My lubimy takie spotkania z zespołami, które atakują dużą ilością zawodników, wtedy mamy dużo szans do kontrataku. Na pewno trudne spotkanie, ale jesteśmy dobrej myśli, że potrafimy dobrze zagrać, a wynik jest sprawą otwartą. Dziękuję.
Trener naprawdę za każdym razem wyczerpuje temat. Ja mogę tylko powtórzyć, że to jest może i nawet uprzedzić kilka pytań, że to jest na razie mecz o 3 punkty, o nic więcej, a jak się skończy, zobaczymy w niedzielę, więc ten mecz jest o 3 punkty i tylko o tym my myślimy. Nie myślimy o żadnych innych meczach, o kolejnym, tylko po prostu o Lechii Gdańsk, z którą chcemy wygrać.